Cześć, cześć, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Wodjak i dzisiaj przychodzę pokazać Wam, jak zdobyć kolejne legendarne wszczepy. Tym razem będą to ostrza modliszkowe, które możecie znać z trailerów i gameplayów przed wypuszczeniem Cyberpunka, dlatego też zapraszam Was serdecznie. Przede wszystkim udajemy się na miejsce, które właśnie wskazuje Wam na mapie. Jest to centrum miasta bezpośrednie obok Arasaka Tower i tam w jednym z pytajników będziemy mieli przykład cyberpsychozy. Każda cyberpsychoza ma swoistą arenkę, na której się dzieje i poza którą cyberpsychopata nie może wyjść. Tak też jest w tym przypadku, także możemy się albo zakraść, albo wbiec na tą arenkę i wybiec, a mianowicie chodzi nam o skrzynkę po prawej stronie. Jak teraz widzicie, musimy do niej dobiec, złapać wszystko, co się w niej znajduje i wybiec, a poprzez wszystko, co się z niej znajduje, mam między innymi na myśli właśnie legendarne ostrza modliszkowe. Następnie, tak jak w przypadku monostruny, udajemy się do pierwszego lepszego Ripperdoka, który będzie mógł w slocie na ramiona zainstalować nam ostrza modliszkowe, tak samo jak było to z monostruną i nie potrzebujemy wydawać na nie kasy, nie potrzebujemy mieć też odpowiedniego poziomu reputacji, żeby to zrobić, co jest bardzo ważne. Ostrza modliszkowe to bardzo potężna broń i trzeba pamiętać o tym, że w wersji legendarnej na niższych poziomach będą one często po prostu one-shotować naszych wrogów, więc mogą być wręcz OP, także jeżeli tego nie lubimy, to może warto poczekać, zatrzymać je na troszkę później, aczkolwiek warto wspomnieć, że normalnie występują one jakoby pod czwartym slotem broni, więc de facto jeżeli używamy broni białej, to możemy ten slot wykorzystać tym razem na coś innego, a używać po prostu ostrzy modliszkowych zamiast tego. Mam nadzieję, że poradnik Wam się podobał. Jak zwykle mówił dla Was Wodjak i jeżeli skorzystacie z tego poradnika, jeżeli Wam się rzeczywiście podobał, to zostawcie proszę łapkę w górę z komentarzem, jaki poradnik chcielibyście jeszcze zobaczyć w moim wykonaniu, a jeżeli chcecie być na świeżo z materiałami, to subika wraz z dzwoneczkiem. A tymczasem dziękuję Wam bardzo serdecznie, do zobaczenia następnym razem, trzymajcie się, hej hej.